No, dzień dobry, dzień dobry, kochani, z tej strony Pisces Tarot. E, przychodzę do Was z kolejnym czytankiem. E, a kolejne czytanko to, kochani moi drodzy, <clears throat> zobaczymy, jakie jest Twoje przeznaczenie w miłości i co mówią karty na ten temat. Co mówią karty? E, dzisiaj wybrałam e, karty anielskie, więc robimy sobie tak. Sobie ja je tak rozłożę, o, i zobaczymy, co karty mówią na temat Twojej miłości. Co tu się szykuje dla Ciebie. Mój drogi, moja droga, past life relationships, you have know each other before, czyli tutaj przychodzi osoba z przeszłości. E, może być, słuchajcie, e, nawiązanie do, dla Waszej e, nowej miłości, nowe relacje, e, pogodzenie też przede wszystkim. E, może być tak tutaj, że ta osoba się, jak gdyby do Was się nie odzywała przez jakiś czas. E, co tu jeszcze? Engagement. Your love life is expanding to a each level of communication, uh, committed. Czyli e, może być tak, że Twoje życie, Twoja miłość, Twoje jak gdyby takie pewne relacje pójdą, kochani, na wyższy poziom. E, I e, naprawdę tutaj może być tak, że niektóre e, złe rzeczy w sobie mm, pożegnasz. I tutaj mówię to na przykład do tych kobiet, które teraz no niestety wiedzą, że muszą się pożegnać ze swoimi byłymi partnerami. No i kochane, niestety maj taki będzie, no to jest końcówka maja, takie stare, nowe, znaczy nowe energie, które teraz się szykują nam, no to właśnie po tej, po tym teraz nowiu, co był, po tej pełni, no to żegnamy. The patient, some is wearing a false mask in the relationship. Ktoś, kochani, założył maskę w swojej relacji, twojej relacji, w której ty teraz jesteś. Więc, e, kochani, uważajcie, bo może być tak, że e, wasz partner lub partnerka mogą tutaj, kochani, e, po prostu was oszukiwać, tak? E, mówić, że coś jest nieprawdą, a tak naprawdę się okazuje, że ma dużo sekretów, dużo jakichś takich e, rzeczy e, przed wami ukrywa, więc e, zastanówcie się, czy nie warto tutaj się zastanowić i trochę poobserwować, tak? Dobrze, co jeszcze w tej miłości u Was? E, let your fri- friends help you. E, ask for and accept support from others. Czyli, e, kochani, wasi przyjaciele, wasi jak gdyby znajomi,